Witajcie w siódmym odcinku ze Shreka the Third. Sorry, nie mogę nagrywać, bo na serio miałem bardzo długi czas przy pracy domowej. Ale teraz będę miał dużo czasu, bo już tak akurat dużo nie mam. No, no to robiliśmy level pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. To idziemy tutaj.
It's showtime!
No. Do siódmego.
As Shrek and the others embarked upon his royal quest, Fiona returned to the castle. There, Sleeping Beauty, Snow White, Cinderella, and Rapunzel did what all royal princesses do in times like these. Sip tea.
Seriously? A tea party? It's what all royal princesses do in times like this.
But Prince Charming and his goons had other plans in store for them.
Far, far away is mine.
Demanding to know the whereabouts of Shrek,
You'll never find him.
he did the next best thing
Question the puppet. Find the ogre.
and tossed the princesses into a dank cell.
Gotta clean, gotta clean.
With Shrek away, and Charming having seized the throne, the future of Far, Far Away looked bleak indeed.
No. Będziemy teraz uciekać z więzienia śpiącą królewną. Pierwszy raz.
Hello? Hello? Is anyone out there? Sleeping Beauty. Fiona, where are you? Locked up in a prison cell. Can you find me? I can't. I'm locked up too. Charming is releasing all the prisoners, except us. You have to get us out of here. Hurry!
They're letting us go! How cool is that?
Yeah, but they, uh, forgot me. Would you let me out, please?
Well, I'm not sure. I, I might get in trouble.
No i musimy tutaj zebrać te, bo ona ma moc yy, taka, którą można wszystkich tak, żeby wszyscy się w tobie zakochali, po prostu cię wypuszczą, czy coś takiego. Patrzcie.
How could I leave a pretty princess locked up? Of course I'll let you out. Gotta run. See ya!
Widzicie? To właśnie dobre jest.
Why are you taking me? I'm a prisoner too.
We don't like royalty.
Przejdziemy szybko koło nich, bo
Hey, you! Get back to your cell.
nią trudno ich zabić. Znaczy rozwalić.
No.
You're just wasting your
Skaczemy te, tak i walimy za pomocą y, X-u i koła.
Oh, please, no one has ever beaten that combination.
Najpierw się skacze i przyciska koło. No. Mam też karta, katar, więc no.
Are they serving us porridge later?
No, this sharpens spoons for something else, you see.
You're getting closer. Follow my voice. Hurry. This door needs a key. I guess the guards gave up on switch puzzles.
Musimy właśnie tam zejść na dół i przycisnąć ten guzik. Ona umie tylko skakać raz, nie da się z nią przycisnąć dwa razy X i skacze wyżej, niestety. Dobra, idziemy tam.
Princess is good on toast. I've got my eye on you.
Teraz musimy go rozwalić.
No. I mamy klucz, żeby otworzyć tamte drzwi i wyjść.
Hey, fellows, I hear Prince Charming's show is going to be fantabulous, and Rapunzel is the lead. Oh, she's such a babe. Yes, I know, she's way hotter than Sleeping. <laughs> Oh, hey, you!
I can't believe you'd say that right in front of me.
Good job, nice job, Barry, well done. Now she's gonna cry. I'm sorry, I, I didn't know you were here.
You are so mean.
I wasn't even thinking of you. I was thinking of Cinderella.
Too late, loser. And now it's lights out from Sleeping Beauty.
No i jak się rycerzy albo innych takich kostków yy, zrobi światu mocą, żeby się zakochali w niej, to oni biją siebie, żeby jeden z nich to stawiał. No. No i tutaj są te y, zadania, które mieliśmy zrobić. I znaleźliśmy tego, taki rysuneczek. Pieniążki też. No. I widzimy się w następnym odcinku z Shreka the Third. Pa!